Cześć wszystkim, nagramy sobie krótkie wideo i sprawdzimy, ile spala B M W G trzydzieści dwa sześćset czterdzieści i trzy litrowa benzyna B pięćdziesiąt osiem. Ile tak średnio spala tak na miejscu ten silniczek, ile, ile sobie tam pobiera tej benzynki. Mamy krótką trasę, dwadzieścia jeden kilometrów, dwadzieścia sześć minut. No i dobra, jedziemy, ale zrobimy sobie taką, żeby to było może mega, mega oszczędnie, to zrobimy sobie Eco Pro plus, plus Start Stop System. No to co, otwieramy sobie Coca-Colę, czy tam Pepsi, Pepsi. No i co, jedziemy powolutku, tak? Eee, mamy spalanie dziewięć i jeden, kasujemy spalanie. No i dobra, możemy jechać. Benzynka trzylitrowa B pięćdziesiąt osiem, jedna turbinka, nie mylić, że tam jakieś dwie turbiny, że Twin Power to dwie turbiny. To jest jedna turbinka, no wiadomo, Twin Scroll. Silniczek jak chodzi, w moim, moim odczuciu, chodzi bardzo dobrze, chodzi bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Mega żwawy, uważam, że niezbyt paliwożerny, mm, dlatego że no, auto w podstawie waży tysiąc dziewięćset dziesięć kilo. Do tego dolejmy bak paliwa, jest już dwie tony, do, do tego kierowca i już jest y, dobry kierowca, już jest dwa sto, tak? Do tego dorzućmy jakąś rodzinkę, e, jakieś, jakieś tam w bagażniku, że tak powiem, rzeczy na wakacje i tam jedzie grubo, grubo ponad dwie tony. Kiedyś jechałem, jechaliśmy w Niemczech, plus minus sto pięćdziesiąt na godzinę. E, no jak to mówię, cała rodzinka, bak paliwa, e, w bagażniku, bagażnik załadowany ile się tylko dało. Jechaliśmy w Niemczech sto pięćdziesiąt na godzinę, e, zrobiliśmy pięćset siedemdziesiąt dwa kilometry i średnie spalanie od, przy dystrybutorze, nie, nie, przy, nie, nie mówię tutaj o wsk-, o wskazaniu komputera, gdyż ktoś tam może zarzucić, że komputer się myli. Przy dystrybutorze dziewięć i dwa. dziewięć i dwa litra. No to nie jest mały wynik, ale to nie jest też duży wynik, bo pamiętam, miałem kiedyś jeden dziewięć T D I Golfa czwórkę, okej, on, ma, on mało palił, tak? Ale on mało palił, jak się jechało stówkę, sto dziesięć. A jak się jechało sto czterdzieści takim Golfikiem, no to on już tam sobie łykał, to siedem i pół pod osiem. Kurczę, kiedy tutaj dziewiątkę bierze trzy litrowa benzyna i która jest jeszcze tam powiedzmy, e, siedemset kilo cięższa. Łyczek Pepsi. Jedziemy. O, na razie dwanaście litrów, ale to jak widać światła. Światła, nie światła, także światła, światła, rądka. Jedziemy dalej. Eco Pro.
A poza tym B pięćdziesiąt osiem, co jeszcze więcej o B pięćdziesiąt osiem. Bardzo fajny silnik. W szóstkach, w piątkach, w trójkach, w jedynkach. Kurczę, tutaj robi robotę ten silnik, naprawdę jest mega żwawy, także myślę, że w jedynce to w ogóle jest jakaś zabijaka, nie? Myślę, że, że w jedynce to jest w ogóle jakaś zabijaka. Olej, jaki tutaj leję, to jest zero W dwadzieścia C pięć, e, Millersa. Kurczę, myślę, że te Millers to dobre oleje, przynajmniej tutaj w Wielkiej Brytanii. Że no myślę, że, że tu chociaż tu na miejscu, no mam, mam, ufam, że nie są jakieś tam podrabiane, tak? Gdyż dzisiaj z tymi olejami to jest, to jest, są trzy światy. Także leję taki pro-, taki olej, jaki zaleca producent, tak? zero W dwadzieścia. Leją jakieś tam, wiesz, widziałem nawet pięć W trzydzieści, pięć W czterdzieści, ale nie wiem, czemu ma to służyć. E, zamiana oleju na inny niż zaleca producent? Nie wiem. I się nie domyślam. O ile tym pierwszym parametrem jeszcze można by troszkę, troszkę sobie pomanewrować. No ale raczej bym nie chciał tu iść w górę tym pierwszym, o ile można iść prawdopodobnie w dół. O tyle w górę nie chciałbym iść, to nie wiem, dlaczego ludzie wybierają pięć W czterdzieści do tego silnika. No ale nie wiem. Każdy, każdy... Wolność Tomku w swoim domku. Jedziemy. Spadło na dziesięć. Spadło na dziesięć. Mm, ile było początkowo? dwadzieścia jeden kilometrów? dwadzieścia dwa? Mamy siedemnaście do zrobienia. O, i tu już fajnie, tu już fajnie jest pięćdziesiąt, dozwolone pięćdziesiąt mil, czyli osiemdziesiąt na godzinę. Okej, nie będziemy używać tempomatu, ale powoli, powoli spróbujemy go rozpędzić do pięćdziesięciu mil na godzinę. Tak, żeby tutaj nie, to spalanie nam nie skakało. A na powrocie zatrzymamy się gdzieś w miejscu, gdzie pręd-, o, panie kolego, gdzie prędkość dozwolona, e, jest dużo wyższa i może zrobimy sobie jakieś zero sto. No sto dwieście nie zrobimy. Przynajmniej nie w Wielkiej Brytanii. No, gdzieś w Wielkiej Brytanii prędkość dozwolona na autostradzie to siedemdziesiąt mil, czyli sto dwanaście na godzinę. To jest w ogóle jakiś szok. O tyle, o ile jest to szok, jeżeli chodzi o tą prędkość, to, to wysta- <laughs> jeżdżąc tyle lat po Wielkiej Brytanii, wydaje mi się, że to jest tak naprawdę wystarczająca prędkość co do tych kierowców. No i spalanie spada już nam na osiem i dziewięć. No to w sumie możemy mieć troszkę dużo, dużo, dużo lepszy wynik niż dziewięć litrów. Ostatnio przejechałem przez miasto, sprawdziłem sobie tak, e, przez osiem i pół kilometra, ale przez miasto, przez miasto. A, ale była to też sobota, trzeba, trzeba podkreślić to, że była sobota i wyszło mi chyba dziewięć i trzy. Ale osiem i pół kilometra przez miasto, dziewięć i trzy to jest chyba okej dalej.
Lewostronny ruch. Oczywiście Wielka Brytania. I jedziemy. A i przypominam, kiedy ruszaliśmy spod domu, silnik nie był rozgrzany, dopiero co go zapaliłem dwie minuty wcześniej. Tam, żeby ustawić tylko kamerkę i, i silnik w ogóle nie był rozgrzany. No ale już silniczek mamy rozgrzany już dawno. Benzynka bardzo szybko się grzeje. O ile miałem wcześniejsze moje auto pięć trzy pięć D, e, N, N pięćdziesiąt siedem, pięć trzy pięć D, trzysta trzynaście koni, piętnasty rok. Muszę powiedzieć, że super motorek. Nie wiem, dlaczego się ludzie narzekają na te, sam-, na te samochody. Na te silniki w moim odczuciu super auto, mega jeździło. No kopyto miało konkretne, spalanie to też piękne, no stówkę na autostradzie to tam piątki nie przekraczał, tak? sto dwadzieścia to tam nie jak szóstkę. No jak się grzało po sto osiemdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt, oczywiście mówię o niemieckiej autostradzie, jak się jechało do Polski. No to tamty pod dziewięć sobie podbierał, tak? No ale sto osiemdziesiąt ponad, no to szóstki nie będzie spalał. Ale bardzo fajny motorek. No to już jest seria B. To już jest seria B, to no niby wszystkie bolączki serii N, czy to benzyna, czy to diesel, miały być wyeliminowane przez B M W. No oglądam trochę tam filmy na YouTube, no to tam mechanicy twierdzą, że B M W odrobiło lekcję, jeśli chodzi o te silniki serii N. I seria B już jest dużo, dużo, dużo lepsza. Właśnie mój znajomy sobie niedawno teraz kupił, e, też taką sześćset, e, Boże, też taką szósteczkę. Tylko sześćset trzydzieści D właśnie, e, z tym silnikiem B pięćdziesiąt siedem. No i na razie odpukać fura śmiga jak ta lala. No i zatrzymaliśmy się do zera. siedem i osiem. Ładnie spadło na siedem i osiem, ale teraz musimy napędzić auto, a to będzie kosztowało troszkę paliwa. siedem i dziewięć, osiem. No, na takim krótkim odcinku, no to to spalanie średnie będzie szybko wzrastać. osiem jeden. osiemnaście minut do końca, trzynaście kilometrów. osiem jeden. No i noga z gazu powolutku napędzamy, powolutku. czterdzieści mil na godzinę. Czyli jakieś plus minus sześćdziesiąt cztery kilometry na godzinę. czterdzieści mil oczywiście. Na EcoPro bardzo ładnie rzuca te biegi, bardzo niziutko. Ósemka skrzynia, osiem Z F, osiem H P Z F-a. Bardzo fajne skrzynie.
Ale oczywiście trzeba serwisować, trzeba serwisować tą skrzynię. Nie słuchać się tutaj B M W, zaleceń, że tu jest long life, już raczej long life, że tu jest dożywotni olej. Nie słuchamy tego. Tak jak nie słuchamy tego, żeby zmieniać ten olej w silniku. Ua, ale dziura. Żeby zmieniać olej w silniku co trzydzieści tysięcy, no to jest rzeźnia po prostu, to jest rzeźnia. Jak można zmieniać olej w silniku co trzydzieści tysięcy? Muszę się przyznać, kiedy kupiłem to auto, oczywiście nie mam tego auta od nowości, jestem drugim właścicielem. Muszę się przyznać, że kupiłem na dziewiętnaście tysięcy mil i to auto nie miało zrobionego serwisu olejowego i przy wyciąganiu filtra ten filtr się po prostu rozpadł. Dlatego o, wtedy nawet żałuję, że przy tej pierwszej wymianie oleju nie, nie, nie wlałem żadnej płukanki przed tym, przed tą wymianą, ale już przed kolejną wymianą po dziesięciu tysiącach kilometrów już nie zwlekałem, tylko wlałem płukankę, nawet dwie. Nawet dwie, oczekiwałem dziesięć minut, żeby to <laughs> naprawdę mega, mega dobrze wypłukać i mam nadzieję, że zdało test. I teraz mam plus minus osiem tysięcy zrobione. Jedziemy do Andory, z Wielkiej Brytanii do Andory jest tysiąc czterysta w jedną stronę, dwa tysiące osiemset, około trzech tysięcy do zrobienia. To będzie jedenaście tysięcy kilometrów i zmienię olej, to nagram jakiś film przy wymianie oleju. Zobaczymy, jak po jedenastu tysiącach wygląda ten, ten, ten olej, jak wygląda ten olej. Czy jest czarny, czy nie czarny. No czarny na pewno będzie, ale to czy jest tak... To na pewno nie będzie tak przepalony jak w dieslu, to już od razu zauważyłem, nawet przy tej wymianie przysłowiowej po tej pierwszej smole, kiedy wymieniłem olej, zrobiłem dziesięć tysięcy, to ten olej nie był tak czarny jak w dieslu, mimo że w dieslu wymieniałem dziesięć jak z zegarkiem w ręku, co dziesięć tysięcy kilometrów. No jak widać, tutaj już nam troszkę warunki nie sprzyjają, jeśli chodzi o eco-driving. No ale było siedem i osiem, ale już jest osiem i zero, ale dalej dobry wynik, osiem zero. Ło, wąziutko. osiem i zero, a mamy jeszcze do zrobienia dwanaście kilometrów, czyli plus minus po dziesięciu kilometrach spalanie jest osiem litrów. Bardzo dobre spalanie. Ok, napędzimy to auto, troszkę to jest pięćdziesiąt, albo, albo chyba był znak odwoławczy, więc już będzie sześćdziesiąt. Powoli go napędzimy to auto.
A gdzie jadę? A jadę sobie po... E, jedziemy do Andory za trzy tygodnie i przydałyby się łańcuchy. No i sobie szukam łańcuchów. Michelin wypuścił taką, taką serię takich sznureczków pouliretanowych <laughs> e, na koła. E, kosztują sto trzydzieści funtów, sto dwadzieścia. I znalazłem sobie pana na, na marketplace, który sobie kiedyś kupił e, lata do, do tyłu. E, nigdy ich nie użył i chce mi je sprzedać za dwie dyszki. Więc no takiej promocji nie można przegapić. Jedziemy, jedziemy po, po sznureczki na koła. Zostało pięć i osiem dziesiątych kilometra. dziewięć minut, spalanie siedem i osiem. Oczywiście od zera. Żeby nie było, że podczas jazdy, bo to jest bardzo łatwo sobie, znaczy bardzo łatwo jest oszukać spalanie, czyli najpierw na, na przykład na autostradzie jedziemy i podczas jazdy już kasujemy. Wtedy w tym pędzie jest bardzo dużo łatwiej nam zbić tą, te średnie spalanie, niż kiedy zatrzymujemy się, kasujemy spalanie i się rozpędzamy, tak? Przy tym rozpędzaniu to auto już tam pokazuje trzynaście i zanim spadniemy do tych siedmiu, no to, to, to jest długa droga, tak? A jak gość jedzie na autostradzie i kasuje podczas, podczas jazdy i już pokazuje mu siedem, no to zanim auto, auto zbije te siedem, to jest nieznaczna różnica. Mamy, a nie, mamy włączony system start-stop, czego auto nie zgasło? siedem i dziewięć. Uuu, musimy pana ominąć, proszę pana, bo tu my jedziemy na eco-drivingu. Nie możemy tutaj sobie tak hamować i się rozpędzać. To jest niezgodne ze sztuką eco-drivingową. Co pan tutaj? osiem i jeden. I widzicie, chwilę tylko przez, przez malutkie miasteczko i już spalanie z siedem i osiem na osiem i jeden. Noga z gazu, noga z gazu, jest delikatnie z góreczki, doganiamy wana, doganiamy wana i tak będziemy musieli przyhamować. Hamujemy, hamujemy. I proszę, tyle energii. Że tak jakbym pojechał klasykiem. Masa energii, psów, tyłek.
I już mamy prędkość dozwoloną. A spalanie utrzymuje się na poziomie ośmiu litrów. Czy na Google Maps nie pokaże, nie pokazuje żadnej kamerki nam tutaj. Noga z gazu, z góreczki zlatujemy. Ładnie, ładnie energię, energię wykorzystujemy. Troszkę noga z góry, z gazu i od razu siedem i osiem. Proszę mi wybaczyć, ale strasznie mi się odbija po tej Coca-Coli, po tej Pepsi. O, pan wbił kierunek, o nie, noga z gazu, będzie hamował, o nie. Uciekaj pan, uciekaj. Jedziemy dalej. Mamy osiemdziesiąt sześć. Okej, no można powiedzieć, dojechaliśmy. Spalanie osiem litrów. Chyba dobrze, co? Możecie się wypowiedzieć w komentarzach, czy dobrze, czy niedobrze, ale chyba dobrze. Okej, ja sobie tu zakończę to, to nagrywanie, żeby po prostu poszukać tego numeru osiemdziesiąt sześć. Dla potwierdzenia jeszcze, o, zbliżymy sobie. osiem litrów. No to tyle, serdecznie pozdrawiam.